Hej, dostałem dzisiaj od klientki prośbę, abym zerknął na jej ofertę One Time Offer, bo tam konwersja jest troszkę nie za wysoka, niezadowalająca i żebym mógł coś zerknąć swoim okiem, może coś doradzić. Po pierwsze, no, niektóre rzeczy subiektywnie mogą się wydawać, że coś zmienią, ale to się niekoniecznie musi przełożyć na tą konwersję. Po drugie, no, są takie pewne elementy w ofercie, które znacząco tą konwersję zwiększają lub zmniejszają. O tym napisałem artykuł ostatnio na blogu sprzedawajszybciej.pl, możesz tam zerknąć. A dzisiaj właśnie kilka tutaj tych tematów omówię, tych błędów, tych rzeczy, które można było zmienić, moich obserwacji właśnie na tej ofercie. Oferty nie pokażę, ale wymienię kilka tych elementów. Wizualnie było bardzo ładnie, w porządku. Jedyne co, to miałem wrażenie, że ta propozycja, ta oferta pojawiała się troszkę za nisko i na tym pierwszym ekranie nie było tak w pełni jej widać. To po pierwsze. Po drugie, lejek był zbudowany tak, że oferta nie pojawiła się zaraz po zapisaniu na newsletter, tylko dopiero po potwierdzeniu, po kliknięciu maila. I to też jest do zbadania, czy ktoś po kliknięciu tego potwierdzenia w ogóle wchodzi na tę stronę, czy odruchowo nie wchodzi i ją zamyka. I tego jeszcze nie wiemy, trzeba zbadać czas przebywania na tej stronie. I też zasugerowałem zainstalowanie narzędzia Hotjar, gdzie będzie on nagrywał wizyty użytkowników, tak jakbyśmy stali za jego plecami i widzieli to, co klient robi. I takie narzędzie da nam również wiedzę na temat tego właśnie, co w ogóle ten klient robi na tej stronie, jak daleko scrolluje, ile z tej strony widzi i można na tej podstawie wyciągnąć ciekawe wnioski. Wracając jeszcze do punktu pierwszego, skoro nie było wszystkiego widać na tym pierwszym ekranie, zasugerowałem po prostu zmniejszenie tych interlinii, no zmniejszenie, żeby wyżej to wszystko podeszło i od razu było więcej widać. To punkt pierwszy. Punkt drugi to nie wiadomo właśnie było takich rzeczy. I trzecia rzecz właśnie dość ważna w mojej ocenie była taka, że była pewna niespójność. Pewna niespójność między tym, na co się zapisujemy i między komunikacją tego, co można kupić jako produkt w ofercie jednorazowej. To było jedno i to samo. Tutaj zapisywaliśmy się na spotkanie online na żywo, a można było kupić zapis poprzedniego któregoś spotkania. I problem był właśnie taki, że zostały użyte różne nazwy. Na pierwszym, na landingu była użyta jedna nazwa, potem w ofercie była użyta druga nazwa na samej górze, a dalej w treści była użyta trzecia nazwa.
Nie wiem, czy to może mieć jakiś wielki wpływ na konwersję, ale patrząc ja na to subiektywnie, wydawało mi się to troszkę niejasne. I zasugerowałem po prostu uspójnienie tego, żeby używać tej jednej nazwy. I czwarty punkt też było to dla mnie trochę niejasne, niezrozumiałe, może nie byłem w grupie docelowej. Korzyści z posiadania, z obejrzenia, z zakupu tego wideo dla mnie były też trochę niejasne, a wiadomo, że językiem korzyści trzeba jednak tą ofertę przedstawiać. Niby tam one były w pewien sposób wypisane, ale też zasugerowałem pewne zmiany, poprawki, żeby podkreślić jeszcze dokładniej tą wartość, co klient zyska bardziej, więcej niż gdyby tylko zapisał się na to pierwsze spotkanie online. To na szybko takie refleksje tutaj chciałem się z Tobą podzielić. Zajrzyj na bloga sprzedawajszybciej.pl, tam jest artykuł właśnie też z takimi często popełnianymi błędami na stronach sprzedażowych na One Time Offer.